Witam wszystkich, chciałbym za- wam zaprezentować y, moją kolekcję gier na Xboxa. Y, może zacznijmy od konsoli. Y, jest to y, Xbox trzysta sześćdziesiąt Slim, y, dwieście pięćdziesiąt gigabajtów. Konsolę posiadam jakieś pół roku, stąd tak mało, y, mała ilość gier. Y, do konsoli mam pada y, i headseta, żeby można rozmawiać przez internet. To jest mój profil. Punktów G jest nie za dużo, gdyż y, stary profil się usunął i musiałem wszystko zaczynać od nowa. Tu jakiś mój kolega Murzyn, który gra w Forza cztery. Bardzo też dobra gierka, którą właśnie pożyczył ode mnie. Mm, y, konsola posiada również Kinecta. Mm, jest to bardzo dobre rozwiązanie do gier ruchowych. Może przejdźmy od razu do gier. Pierwszą grą jest Assassin's Creed dwa. Mm, Ci, co znają Assassina, wiedzą, o co chodzi, więc nie będę strasznie tutaj o niej mówił. Będę opowiadał o wszystkich grach w innych odcinkach. Następną grą, którą posiadam, jest FIFA zero osiem. Kupiłem ją tak zobaczyć, jak to się grało wtedy. Kupiłem ją za niespełna dwa złote, więc yy, bardzo dobra cena, czemu nie kupić. Następną grą, którą posiadam, jest y, FIFA jedenaście. Też bardzo dobra gierka. Niestety przestałem w nią grać, iż kupiłem sobie FIFA trzynaście. Tak jak mówiłem, bardzo dobra gra. Yy, multiplayer tak samo. Yy, tak, grywalność na wysokim stopniu, jak tu mi podpowiadał i kamerzysta. Wszystkim polecam, ale no to już w następnym odcinku. Następną grą jest Kinect Adventures, która jest dołączona razem z konsolą. Nie ma co się spodziewać wielkich rzeczy, ale yy, gra bardzo, bardzo fajna, naprawdę mi się podoba. No i tyle mogę powiedzieć o tej grze.
Dupy nie urywa.
Tak, Kinect Sports. Tą grę dostałem na urodziny i bardzo się z niej cieszę, ponieważ jest wiele fajnych gier. Yy, mamy tutaj sporty takie jak tenis, kręgle yy, czy siatkówkę. Wszystkim polecam, ale jak mówiłem, wszystko osobno. Każdy filmik będzie opowiadał o danej grze. Następną grą jest yy, Projekt Gotham Racing, czyli P G R. Jest to bundle copy, czyli tak jakby kopia gry. Yy, normalnie była kupiona w sklepie. Yy, była trochę tańsza, ale niczym się nie różni od oryginału. W tą grę rzadko gram, iż nie ciekawią mnie bardzo wyścigówki, ale czasami można zagrać. Mm, ostatnią z gier, które posiadam w domu, bo koledzy tak samo wymieniamy się grami, jest Call of Duty Modern y, Warfare dwa. Tak, y, Trosz... Kariera jest trochę krótka, mm, multiplayer bardzo dobry, mini misje tak samo na wysokim poziomie. Wszystkim polecam tą grę. Yy, opowiem o niej więcej w następnym odcinku. Yy. O grach to tyle. Dziękujemy.